Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, a dzisiaj chciałem się z wami podzielić najładniejszym widokiem, jaki do tej pory widziałem na Szczecin. Panoramą Szczecina. No po prostu zobaczcie sami. No widok jest po prostu fantastyczny i każdego zachęcam, żeby udał się w to miejsce. Jest to nieopodal Jeziora Szmaragdowego w Szczecinie, na prawobrzeżu. Moi drodzy, oczywiście z zachowaniem wszelkich tutaj procedur bezpieczeństwa. Czasami oczywiście tutaj przejeżdżają pociągi, bardzo majestatycznie to widać. No i tutaj nie zbliżamy się do krawędzi, no bo jest tutaj ogromna przepaść w dół. Więc z wszelkim tutaj poczuciem bezpieczeństwa, bo oczywiście może się urwać osuwisko i tak dalej, więc nie zachęcam Was, aby chodzić tutaj bardzo blisko krawędzi, przepaści. Z zachowaniem oczywiście procedur bezpieczeństwa, czyli gdzieś tutaj najlepiej w pewnej odległości. Wyznania miłosne nawet tutaj <laughs> na ławeczce są, także moi drodzy, naprawdę przy takiej widoczności, bo dzisiaj jest duża widoczność, naprawdę można tutaj mile spędzić czas, ponapawać się pięknymi widokami. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, lajkowania i przekazywania materiału dalej. Wszystkiego dobrego.